Cześć, z tej strony Pablo, a to jest kanał GramWkompa. Kolejny odcinek z serii Starsand. Siódmy odcinek. Muszę przyznać, że nie grałem parę dni w Starsand, bo zagrałem w międzyczasie jeszcze w Medieval Dynasty, które chyba najmniej z tych gier, w które grałem ostatnio, mi się podoba. Zobaczymy, czy będę to kontynuował, jeszcze się zastanowię. No i oczywiście w Ranch Simulator i to powiem, że całkiem spoko mi siadło. Zobaczymy, jak będzie dalej, bo póki co jak to nagrywam, to mam nagrane dwa odcinki z Ranch Simulator. No ale będę nagrywał dalej. Okej. Ja sobie muszę przypomnieć, przypomnieć sobie, co tu się stało, no ale generalnie okej. Pamiętam, uciekałem przed burzą piaskową, mamy, mamy tą piramidę tam w oddali. Okej, jak my wyglądamy z zapasami? Pamiętam, że chciałem sobie zrobić skrzynię. Aha, okej. Zapomniałem o najważniejszym, że, że trucizna mnie atakuje. Dobra. Tak, yy, wody, czy musimy się napić? No może troszkę, zjemy coś. Okej, chyba trzeba zacząć z powrotem robić zapasy jedzenia, to na pewno. Yy, I chciałbym zbudować sobie skrzynię. Dobra, yy, przejdźmy do tego, co nam jest w ogóle potrzebne do tej skrzyni. Skrzynia. dziesięć ogonków, yy, cztery patyki. Patyki mamy dwa, może zaraz jakieś zbiorę. Ogonki oczywiście z liści. dziesięć ogonków, czyli pięć liści musiałbym sobie wyrzucić. Ok. Pociachamy liście i zaraz zobaczymy, co tu zrobimy sobie dalej. Tak, rozkminiam teraz jeszcze sobie w międzyczasie, czy ja mam gdzieś podróżować dalej, czy może zostać sobie tutaj na miejscu. Szczerze to jeszcze nie wiem, co mam zrobić. Ale yy, zaczynam się skłaniać ku temu, żeby postawić jeszcze znacznik zaraz, zaraz i zobaczyć. Ten znacznik wyskoczy gdzieś na mapie, będziemy się mniej więcej wtedy orientować, w którym miejscu my w ogóle jesteśmy. Okej, dobra, tak. Skrzynkę mamy wszystko? Nie, dwa patyki jeszcze. Tu chyba mamy patyk. Po tą siekierę jeszcze wrócę. Okej, mamy żabę. No nie ma co gardzić tutaj nawet jednym kawałkiem mięsa. E, chyba go teraz nie podniesiemy, ale okej, zaraz po niego wrócę. Tylko zrobimy tak właśnie. Skrzynkę wytwórz, nie możemy wytwarzać, brak miejsca, ale tu sobie wyrzucimy, niech będzie młotek, cokolwiek. Ok. To się tworzy. Teraz tak, czy liście możemy jakoś uporządkować? Nie, mieliśmy ostatni. Dobra, za chwilkę zaczniemy wkładać wszystko do skrzynki. Młotek sobie weźmę. Po żabkę zaraz wrócimy.
Ja bym chciał, żeby skrzynia się zrobiła, ale nie trafiłem. <laughs> Tragicznie. Ok, i teraz tak, postawimy ją sobie gdzieś tu, może, albo tu. Hmm, zaczynam się zastanawiać, co tu zrobić, bo tego miejsca nie mamy zbyt dużo, ale okej, no to jest chyba jakiś tam rozsądny pomysł. Dobra, i teraz możemy zacząć sobie troszkę porządkować rzeczy, które na tą chwilę nie są nam potrzebne w takiej ilości, jak mamy. To na pewno ok. Młotek w razie budowania później, to jest chyba materiał. Ok, te rzeczy sobie pochowamy. Bidonu na razie nie będę używał, mam trzy bukłaki, też mogę tutaj schować jeden co najmniej. Artefakt nosimy ze sobą. Jeden łuk możemy tu sobie zostawić. No i myślę, że na razie to może w ten sposób wyglądać. Tutaj bukłaczek. To sobie jeszcze dzisiaj zjemy może. E, dobra, no tak bym to na razie widział. E, coś tu miałem do podniesienia. Ok, prymitywna siekiera, która... No dobra, będę miał na razie dwie sztuki. Nie zapomnijmy o żabie, bo... O kurczę. Już chciałem powiedzieć, że szkoda by jej było, no bo to mięso się zmarnuje, a tutaj taka niespodzianka. Czy tu latają jakieś sępy? Zjadły mi tą żabę? Okej. Dobra, yy, tak, tu są ananasy, to nie. Yy, pewien owoc, który widziałem gdzieś tam w oddali yy, przy poprzedniej oazie, ktoś napisał mi w komentarzu, że z tego owocu prawdopodobnie można zrobić materiał. No więc ja sobie to jeszcze sprawdzę. Myślę, że się tam wybiorę. Dobra, jest żabka. Musimy tego mięska nazbierać, póki gdzieś tutaj będzie. Dlatego chcę sobie obejść to dookoła. Uzupełnijmy wodę. Okej. Dobra, chyba nie mam drewna nazbieranego za bardzo, więc przy okazji, jak już tu stoję, to zetnę palmę. Za chwilę postawimy sobie ten znacznik. No i zacznę sobie kontrolować naszą pozycję. Na pewno takim celem numer jeden, jak gdzieś spotkamy jakieś zwierzę, z którego będzie można worek jadowy pozyskać. Być może po prostu nie z każdego skorpiona to wychodzi, wypada, ale jak będę widział następnego, to na pewno go ubiję. Kamyki, okej. Na pewno będę musiał wrócić do tej piramidy, ale nie wiem czy... No dzisiaj to raczej nie, bo tam wygląda na to, że musimy jeszcze znaleźć jakąś, nie pamiętam, miedź, żelazo, nie pamiętam co to było, to za chwilkę jeszcze sobie sprawdzimy też. No ale generalnie bez tego nie ma co tam wracać. Dobra. A, kłód jednak mamy dość. Okej, rozdzielmy to w ten sposób. Tak, tak. Jasne. To sobie zjemy od razu. Daktyle. Zrobimy sobie miejsce w ten sposób.
No dobra. Tak, chyba zebraliśmy wszystko, co jeżeli chodzi o jedzenie, w sensie jakiejś żaby o tej porze tutaj. No i teraz zaraz zbudujemy ten znacznik. Jeszcze sobie przejdę tu. Tam pewnie jakieś ogonki będą mi potrzebne, to znaczy dokładnie to liny, no ale z ogonków to będziemy musieli zrobić, tak mi się wydaje. O! Żaba. I ona mi ucieka. Powiem wam, że na moich słuchawkach przeskakuje mi bardzo szybko z ucha do ucha i gdzieś znika. O, jest, dobra. Ona nie ucieka do wody, to akurat jest duży plus. Ok, zaniesiemy sobie to mięsko jeszcze tam i zabieramy się za ten znacznik. No nie ma co tutaj zwlekać, bo czas leci. Czas leci, już mamy... Za chwilę będziemy mieli dziesięć minut, a ja tutaj nic więcej nie mam zrobionego. Ok, to sobie weźmiemy. Dobra. Aha, zapominam o temperaturze w ogóle. Tak, znacznik. Co my potrzebujemy? Trzy patyki, jedną linę. Z liną to nie będzie problem. Dobra, kosmita. No i tego się obawiałem. Powiem szczerze. Na chwilkę zrobimy tu, bo chociaż zdrowie mi trochę wróciło, no ale trochę się obawiam tej konfrontacji. Mam nadzieję, że będzie tylko jeden. Dobra, tak, zrobię sobie tu w ukryciu na razie. Zrobimy sobie linę. I wtedy do znacznika... Aha, jeszcze dwa patyki. Nie chciałbym kłód tu marnować. Dobra, wyjdźmy na walkę. Tylko pytanie, gdzie on jest. Zjemy sobie mięso. Zobaczymy, czy coś nowego wypadnie z tego kosmity, bo może tak być. Dobra, ja będę biegał za patykami i w międzyczasie on na pewno gdzieś się pojawi. Nie wierzę, że nie. A jeżeli patyków zaraz nie znajdziemy, to sobie zrobię skłody. Tylko nie chciałbym się skupiać na takim craftingu tutaj poza chatką w momencie, kiedy kosmita jest blisko. Okej, już go zobaczyłem. Chodź tu, chodź tu. Jeżeli jesteś sam, to nie będzie dużego problemu, myślę. Dobra. Nie jest tak źle, tylko trzeba w odpowiednich momentach strzelać. No ale najlepiej też z tym zdrowiem nie jest. Mam nadzieję, że to jest jedyny, bo jeżeli będzie ich więcej tutaj, no to ja za chwileczkę mogę nie dać rady. A właściwie to prawie na pewno nie dam rady. Dobra.
Okej. Jeszcze była strzała. Nie wiem, gdzieś tu trzeba było uderzać w któreś miejsce i za chwilę dało się coś wyciągnąć. Okej, jest dobra, jest tak. Łupy z niego mamy. Tu coś jeszcze się pojawi, jeżeli będę siekał na przykład w niego siekierą. Jestem ciekaw, da się jakiś właśnie na przykład worek jadowy z niego pozyskać. No to by było interesujące. Jestem też ciekaw a propos trofeów. Czy te trofea na przykład... Yy, to zaraz sprawdzę, bo to mi teraz wpadło do głowy. Czy te trofea mogą powodować, że na przykład ten kosmita w danym miejscu nie będzie chciał nas zaatakować? O, żabka. I weźmy żabkę. To się oczywiście przyda. Te zwierzęta w ogóle, jak dotarłem tutaj, było ich sporo. Natomiast na tą chwilę nie ma żadnego, tak jakby uciekły nagle. Ja zadomowiłem się w oazie, więc one uciekły gdzie... No patrzcie, ledwo powiedziałem. Okej, może za chwilę zapoluję, chociaż średnio mi to idzie. Na pewno tak, wrzucimy sobie tutaj jeszcze żabkę. Jakieś kłody tutaj, myślę, dwie. Okej, nie możemy stać za blisko. Dobra. To jest jedna z rzeczy. E, tak, patyki. Potrzebujemy jeszcze trzy patyki. Teraz nie pamiętam, czy tutaj dwa się pojawiały z jednej kłody, czy też więcej. A my się musimy cały czas chłodzić. A czapkę przecież mamy. Prymitywną, bo prymitywną, ale jest. Okej, kłoda. Możemy ją tu porąbać. Dobra, tych patyków jest więcej, więc nie będzie problemu. Zrobimy sobie ten... Co do trofeum w ogóle jest potrzebne? Kłoda, głowa obcego, lina. Głowę może mamy w skrzynce schowaną. A jeszcze trzeba będzie jedną linę zrobić, dlatego że jedną zużyjemy teraz na znacznik. Ok, mamy ten znacznik. Skierujemy sobie znacznik w stronę piramidy. Ok. Jak to teraz na mapce będzie wyglądało? Tutaj mamy ten znacznik. Ok. Piramida jest gdzieś, powiedzmy, tutaj. No jeszcze możemy to dokładnie sprawdzić, ale już wiemy, że mamy odkryty dopiero taki kawałek mapy. E, tutaj gdzieś była ta druga oaza, chyba tak coś kojarzę. Czyli na mapa jednak nie jest taka mała, na jaką wygląda. Taka skala po prostu. Dobra, tutaj na chwilkę może się schłodzimy. A w ogóle teraz dopiero teraz się zorientowałem, że tu mamy współczynniki a propos obrony, ataku. A czy spada temperatura? Dobra, zdziwiłem się, że nie spada. No i niestety jest problem z życiem.
Problem z życiem występuje. Ogon skorupa, okej. No jak za chwilkę coś pozytywnego się nie stanie, nie znajdziemy czegoś, co nas uleczy, to może być problem. I to spory problem, bo save'a brak przed ugryzieniem. Materi... Okej, no. Zaraz możemy zginąć, może tak się stać. Szkoda, że sen jakoś nie przywraca nam tej energii. No ale coś kojarzę, że ona się regeneruje szybciej niż spada, jeżeli nic nas nie atakuje, więc może tak się też stanie. E, dobra, możemy sobie zaraz jeszcze zjeść, ale to za chwilkę. Napijemy się bukłak, bukłak uzupełnię sobie za chwilę. I pomyślmy, co my tu jeszcze możemy wytworzyć. Może tak, skupię się jeszcze na tym, co mamy do zrobienia. Mamy do zrobienia piec, który służy do przetapiania dużych ilości rudy i wypalania gliny. Okej. To chyba będzie też jeden z dobrych pomysłów. Rozmaite substancje. Dobra, ale tu glinę potrzebujemy właśnie. E, tak, możemy wejść na wieżyczkę. Pojawia się na mapie. Ciekawe, czy z niej mogę strzelać do obcego. Ale dużo kłód na razie może nie będę robił. Dobra, teren e, rolniczy. Deski i liny. To też jest jakiś pomysł. I to mamy w obiektach. W narzędziach. Czy coś jeszcze mamy? Pochodnie mamy, której nie mieliśmy wcześniej. Okej. Okay. To jest też jeden z dobrych pomysłów. Broni tej nie odkryliśmy. Tutaj mamy tak. Mikstury. Gęsta mikstura, którą przed wypiciem najpierw trzeba najpierw ugotować, ale nie piszę, co ona zrobi. No prawdopodobnie to jest to, co uleczy. Chociaż jest jeszcze antidotum. No nie wiem szczerze, co mam zrobić. Potrzebowałem materiał. Aha, roślina kanapa, faktycznie. Dobra, wiecie co, znaczy problem jest taki, że ja bym się gdzieś wybrał, tylko z takim poziomem zdrowia, jaki ja mam obecnie, to trochę się boję wybierać gdziekolwiek. Po prostu. Musiałbym się trochę podleczyć. No ale też, nie ukrywam, że przydałoby mi się mięsa więcej. A, źle to zrobiłem. Czy ja to zwierzę trafię? Tak, ale, ale raz, a drugi raz to będzie raczej problem. Gdzie jest moja strzała? Jest. Problem jest z temperaturą. Ja nie widzę tego celownika, muszę powiedzieć szczerze. Okej. No nie. To nie były dobre strzały. Nie wiem też, w jakiej odległości zaczyna uciekać to zwierzę.
Okej. Jednak się udało tym razem. Raz, dwa, czyli dwie strzały ogólnie trzeba zużyć. Okej. Co to jest? Skóra. No tak. Zapomniałem, że... O! Wielbłąd, ale wielbłąda chyba byśmy nie zabijali, bo coś kojarzę, że była mowa o tym we wskazówkach jakichś przeładowaniu gry, że można go jakoś oswoić. Nie wiem jak, nie wiem, czy nas może zabić. Wielbłąd? Dać jedzenie? Halo, panie wielbłądzie? Chcę ci dać jedzenie. Nie masz... Nie masz żadnej żywności. Mam, tylko... A. To jedzą wielbłądy. Wiecie co? Poczułem się teraz głupi. <laughs> Bo nie pamiętam, co mogą jeść wielbłądy. Czy są mięsożerne, czy roślinożerne. E, także, no, poczułem się teraz bardzo głupi. Dobra, zróbmy sobie ze dwie kłody, tak myślę. Y, te dwie kłody wrzucimy tu. Tak, my sobie możemy zjeść na pewno kawałek. Natomiast y, zróbmy jeszcze jedną rzecz. Zerwimy ananasa. Gdzieś, gdzieś był, gdzieś widziałem ananasa. Chyba tam. I sprawdźmy to, czy ten wielbłąd zadowoli się ananasem. Nie wiem, czy mam mu go jakoś rozłupać, czy, czy nie. O! Wielbłąd został nakarmiony, super. O, tu zgubiliśmy jakieś liście, widzę, to sobie podniosę. Czy mam jeszcze jakieś ananasy, żeby on się tu do mnie przekonał? Nie wiem, czy coś mogę tu teraz zrobić. Dać mu pić? Nie. Jedzonka, jedzonka nie, bo nic więcej nie mam takiego. Panie wielbłądzie, czy ja mogę na pana wsiąść? Nie. Też nie. Dobra, poszukajmy jeszcze jakiegoś ananasa albo czegoś takiego. Juka. Mhm. O, jest ananas. Dobra. Panie wielbłądzie, nie odchodź. Damy ci jeszcze jedzonka, jeżeli chcesz. Nie chcesz, nie jesteś głodny na razie. No dobra. To nic, poczekamy na rozwój y, sytuacji. Tak, mi powinno się odnawiać trochę zdrowie. Jestem ciekaw, za ile kosmici y, przyjdą znowu. No bo jeżeli będę miał dwa dni przerwy, to myślę, że zdążę się na tyle zregenerować w jeden dzień, że mogę później skoczyć na jakąś inną oazę i poszukać sobie skorpionów na przykład.
A gdybym mógł wsiąść na wielbłąda, no to byłoby mi w ogóle o tyle łatwiej, że szybciej bym się przemieszczał. Tak przynajmniej mi się wydaje. Dobra, mamy kolejne mięsko, trzeba je piec jak najszybciej, tylko że gdybyśmy chcieli stąd sobie gdzieś czmychnąć, no to lepiej, żebyśmy już mieli wszystko przerobione. Tak, tu dorzucimy jeszcze jedno. Możemy sobie wziąć to. Gdzie jest pan wielbłąd? Pan wielbłąd chyba gdzieś uciekł, ale mam nadzieję, że jeszcze się pojawi. Dobra, teraz tak, rozkminiajmy jeszcze jedną rzecz, dlatego że mamy skórę. To jest z materiału, to nie. Ze skóry jest torba i plecak, no ale to w sumie plecak już mam. Okej, to wszystko jest z materiału, czyli ta skóra na razie nie jest mi do niczego potrzebna. Tej torby chyba tutaj nie mogę więcej założyć nigdzie. Okej. No dobra. Tak, woda. Jeszcze jedno jedzenie. Zastanówmy się, bo ja powoli, powoli oprócz tego, że chcę się gdzieś wybrać, to przestaję mieć jakiś plan, a to nie jest dobra metoda na to, żeby przetrwać. Mógłbym spróbować wieżyczkę wybudować albo rozbudować dom, to jeszcze jest jedna z do, jeden z dobrych pomysłów, ale myślę, że póki co mógłbym się spróbować po prostu gdzieś wybrać. Nie wiem, czy nie jest za późno, ale pobiegniemy chyba. Okej, tak, to chyba mogę pogrupować jakoś. To jest głowa obcego. Wezmę ją w razie czego ze sobą. Siekierki mam dwie, w razie gdyby się jedna zepsuła, to się może przydać. Czy tutaj jakieś drewno, coś będziemy nosić ze sobą? No może weźmy to wszystko. To niekoniecznie. Glinianą cegłę w tej chwili. Dobra, myślę, że tyle miejsca to spokojnie mi tutaj wystarczy. A, tylko czy nie robi się za późno? Wielbłąd znowu jest. Wiecie co, ja bym może dzisiaj jeszcze spróbował, zobaczył, czy ten wielbłąd jeszcze coś zje. Jeżeli nie, to przespałbym się i może jutro, jak ja będę miał trochę więcej energii, zacznie się robić jasno, to może spróbowalibyśmy z tym wielbłądem. O, dałem mu znowu jeść. Wielbłąd nakarmiony. Czy... Halo? Czy ja mogę na ciebie jakoś wejść? No nie.
Ok, jeszcze jedną rzecz sprawdzę. Mam mało liści. E, tak, na pewno chciałbym sobie uzupełnić jeszcze ilość liści, dlatego że jak gdzieś pójdziemy, z lin buduje się znaczniki. Ja chciałbym powoli może te znaczniki gdzieś tam e, rozlokowywać, żeby bardziej się orientować na tej mapie, lepiej jakoś. Przy okazji daktyle chyba przydadzą się do wielbłąda. Do wielbłąda, znaczy dla wielbłąda. Tak sobie myślę. Bo uzupełniamy sobie takie zapasy, które są niezbędne. Jeżeli... O, chyba słyszałem żabę. Czasami coś mówię i zagłuszam to, co mam na słuchawkach. Wiem, że wieczorem żaby wychodziły w tej pierwszej oazie. Nie wiem, jak jest tutaj, czy tak samo, czy nie. Myślę, że tą i maksymalnie jeszcze jedną palmę sobie zetnę. Poszukam jeszcze żabek. Pójdziemy spać i zobaczymy, czy jutro, jak damy, nie wiem, daktyle wielbłądowi, czy uda się na nim przejechać. Jeżeli nie, to wybierzemy się z buta. Gdzieś sobie znowu znacznik ustawimy, postaramy się coś znaleźć, tak żeby wiedzieć, między czym się możemy przemieszczać. No i tak sobie myślę jeszcze, że ogólnie skorpiony były w tych pierwszych ruinach, w których byliśmy. One, tylko teraz, żebym się nie pomylił, no mogą, jeżeli piramida jest tam, to mogą być gdzieś tam. Nie wiem, czy to jest prawda, ale tak może być. I tam były skorpiony, więc może się okazać, że z któregoś skorpiona ten worek jadowy po prostu wyskoczy i, i uleczymy się. Jak się uleczymy, no to już będzie o tyle lepiej. O, twój wielbłąd jest głodny znowu. Tak piszę. Co jest z tymi liśćmi? Gdzie one są? A, tu. Dobra, panie wielbłądzie, ale ty idź spać. Jutro ci damy daktyle i zobaczymy, czy ty się z nami zaprzyjaźnisz bardziej. Chyba że jest tak, że jak ty jesteś głodny, a ja ci nie dam jedzenia, to ty po prostu sobie pójdziesz. Jest taka szansa? Oby nie. Dobra, nakarmię cię jeszcze raz. Rozdzielimy sobie. Nakarmimy jeszcze raz wielbłąda. Proszę. Nowe schematy. Sakwa do wielbłąda. O, można na nim jechać. Oswojono wielbłąda. I jeszcze sakwy możemy zrobić. Dobra, spójrzmy na to. Wyposażenie? Nie. Zasoby nie, broń na pewno, obiekty. Sakwa jest. E, ale do tego materiału. Myślałem, że może ze skóry. Coś tu jeszcze jest? Nie. Narzędzia. Dobra, panie wielbłądzie, ja idę spać. Ja idę spać i dzisiaj myślę, że na tym sobie zakończymy. Znaczy prześpimy się, obudzimy się rano i standardowo dopiero wtedy sobie zapiszę stan gry i wtedy, wtedy się pożegnamy. A, nie można mieć więcej razem. Tak, niech to się piecze do rana. Ja się jeszcze napiję.
Dobra, no i idziemy spać. I widzimy się rano. Będzie jakiś mądry tekst na koniec dnia? Noc mija wolno, twój sen jest niespokojny, słyszysz każdy najmniejszy dźwięk dochodzący z otaczającej cię ciemności. Gdy tylko za horyzontem pojawia się pierwszy promień światła, wstajesz i rozpoczynasz nowy dzień. To by się zgadzało. Cały ja. Okej. Dzisiaj to tyle. Dzięki, że byliście. Jak coś, to łapki pod filmem według uznania. Piszcie komentarze, to bardzo będzie zachęcało mnie do dalszego nagrywania, czy też negatywne, czy pozytywne komentarze. Po prostu, żeby były, żeby poniosło się też dalej. Dajcie suba, jak jeszcze nie subskrybujecie. No i generalnie dzięki. Do następnego.